No, witajcie, z tej strony Sebastian i tak jak obiecywałem we wcześniejszym odcinku, dzisiaj wypowiem się na temat kanału rockalone2k. I z tym, że z góry chciałem zaznaczyć, że to nie będzie jakiś tendencyjny, to nie będzie tendencyjna wypowiedź, że ktoś jest bardzo dobry albo bardzo zły. To będzie <laughs> takie zwyczajnie moje podsumowanie i tak jak też tłumaczyłem w poprzednim odcinku, będę mówił na ten temat, ponieważ jestem zdania, że nie wiemy, kiedy przyjdzie nasz czas i warto niektóre rzeczy sobie wyjaśnić, zwyczajnie dla spokoju ducha, prawda? Więc tak, może w te odcinki będzie ich kilka na temat różnych kanałów i one będą miały podobną formę. Czyli powiem, co moim zdaniem, co jest dobre w danym kanale, co jest niezbyt ciekawe, złe oraz jakieś podsumowanie zrobię. Nie wiem, co Agnieszka robi, ale wygląda na bardzo zaintrygowaną. No mniejsza. <laughs> No okej. Czyli zaczniemy od tego i przepraszam, ale będę sobie popijał, dlatego że jest 40 stopni, 4 lipca, tak? Już godzina 17, ale naprawdę jest okropnie gorąco i uzupełniam płyny. No okej, to przechodzimy teraz do rzeczy. W jaki sposób dowiedziałem się w ogóle o kanale Rocka? Otóż jakiś czas temu, gdy jeszcze intrygował mnie trochę Minecraft, oglądałem wszystkich, którzy wrzucali te filmiki o Minecrafcie i zainteresowały mnie filmy Rocka, ponieważ były w zupełnie inny sposób robione niż pozostałe. To było wtedy Kilofem i książką bodajże ta seria się nazywała i strasznie mi się podobała, ponieważ Rock jest bardzo inteligentnym człowiekiem, potrafi bardzo ciekawie opowiadać, jest ogarnięty, oczytany i tak dalej. I podobało mi się to, że on opowiadał o jakiejś książce oraz pokazywał to, co tam buduje, w jaki sposób tam gra. I to było coś niesamowitego. Naprawdę bardzo mi się to bardzo to podobało. I od razu pragnę jedną rzecz zauważyć, że Rock jest naprawdę bardzo inteligentną osobą i to pomaga mu w osiągnięciu sukcesu na YouTubie. Wielu z Was nie zdaje sobie sprawy z tego, jak wiele osób chciałoby na YouTubie zaistnieć, ale jak wielu się to uda. I da się prostą rzecz zauważyć, że żeby odnieść sukces na YouTubie, trzeba być albo bardzo inteligentnym, albo skończonym idiotą, ale jak się jest skończonym idiotą, to trzeba być jeszcze, nie wiem, atrakcyjnym, powiedzmy, ponieważ można wrzucić kilka takich głupich odcinków, ale potem to upadnie. Okej, w każdym razie Rock należy oczywiście do tych bardzo inteligentnych vlogerów. Więc jakie są jeszcze plusy? Moim zdaniem wrzuca materiały bardzo, bardzo klarowne, czyli zaczyna się na jakiś temat wypowiadać, to wszystko ma początek, ma koniec, jakieś tam rozwinięcie, mówi jak najbardziej do rzeczy, tak mówię, same superlatywy. Dlaczego więc jakiś czas temu byłem z nim skłócony? Chociaż on pewnie twierdzi, że mnie nie pamięta i bardzo możliwe, bo ja wtedy miałem chyba 200 widzów, albo nie, w ogóle widzów jeszcze wtedy nie miałem. A musicie wiedzieć, że jakiś czas temu byłem z nim skłócony, ponieważ on ma jedną paskudną cechę, której ja nie trawię u ludzi. Otóż on On jest cwany, on jest bardzo cwany, ale w taki nieprzyjazny dla użytkownika, dla widza sposób. Otóż on tak, ma tą swoją ogromną rzeszę wielbicieli, prawda? Ale wystarczy, że którykolwiek z nich napisze coś, co jemu nie podchodzi i on od razu blokuje. Ja też blokuję użytkowników niektórych, ale to tylko takich, którzy zaczynają wyzywać, obrażać, ale tak naprawdę podle, prawda? Którzy zachowują się jak typowi, nie wiem, hejterzy. On nie, on blokuje wszystkich, którzy w jakiś sposób odkrywają jego minusy, słabości i tak dalej. Ale nie powinien tego robić, ponieważ no, po to zostawia komentarze, i zaprasza do oceniania i komentowania, żeby to robić, prawda? Jeżeli więc ja komentuję, oceniam, a on mnie za to blokuje, a jak on to zrobił? Chodzi o to, że ja się wypowiedziałem na jakiś temat, oczywiście nie zgadzałem się z jego zdaniem, ale wiele osób dało mi łapkę w górę, ponieważ stwierdzili, że mam, wiesz co, Sebastian, mówisz do rzeczy całkiem, polać mu, no nie? Miałem tam bodajże 50 łapek w górę, no i co? I skomentował to, że jestem gówniarzem, nie mam pojęcia o tym, co mówię, że mieszkam na utrzymaniu rodziców i tak dalej. Naprawdę zupełnie po mnie pojechał, a to w ogóle nie miał racji, prawda? Bo już wtedy mieszkałem tutaj w Stanach, jestem jakimś tam inżynierem, coś tam sobie reprezentuję, a on mnie wyzywa od gówniarzy. No ja mu kulturalnie odpisałem, że no słuchaj, ale to nie mylisz się i tak dalej, że jestem normalnym człowiekiem, tylko to było moje zdanie i okazuje się, że byłem już wtedy zablokowany. I cały czas dostaję, kurczę, sorki, jakieś komary mnie tutaj atakują. Agnieszka idzie kaczki karmić, <laughs> tylko wróć zaraz, bo cię zjedzą. I zmierzam do tego właśnie, że ja nie lubię czegoś takiego cwaniactwa, że z jednej strony zachęca się ludzi do oceniania, do komentowania, a z drugiej strony blokuje się wszystkich tych, którzy nie są do końca, nie że przychylni, ale którzy nie są tak bardzo, bardzo pozytywnie zakręceni na punkcie danej osoby. I wiem, że jak kiedyś zapytałem, jak wielu z Was zostało zablokowanych przez Rocka, to dostałem setki wiadomości, więc to nie jest tak, że ja byłem jedną czy dziesięcioma jedną z 10 osób, które były zablokowanych. Nie, on blokuje setki osób, czy nawet w tysiące to już poszło i on jest z tego znany. I wiem, że nawet wczoraj ktoś napisał w komentarzu, że pod jednym z filmikiem Rocka napisał coś tam i buch, od razu oczywiście blokada. No dobra, ale jeszcze jedna rzecz, o której wielu z Was nie wie, a która dotyczy Rocka. Otóż jakiś czas temu jeszcze, gdy przyjaźniłem się z Madzik, powiedziała mi bardzo ciekawą rzecz na temat Rocka. W jaki sposób on zaistniał na YouTubie, ponieważ wiecie, że na YouTubie jest coś takiego jak snowball effect, czyli efekt kuli śnieżnej. Im więcej masz widzów, tym więcej ich przyrasta. Rock ma teraz, nie wiem, 100 tysięcy czy tam 150, no ale w jaki sposób on zdobył te pierwsze 20 tysięcy? I tutaj wyszło właśnie jego cwaniactwo. Otóż on zrobił coś, co jest niezbyt dobrze widziane na YouTubie, w sumie to jest uważane za największe chamstwo. I dlatego jestem zaskoczony, że ktoś taki inteligentny i kulturalny jak Rock zrobił największy numer na YouTubie, tak mówię, zachował się jak cham i prostak. Ja mówię, wtedy zachował się, nie, on tego czegoś takiego teraz nie robi, tylko mówię o tym, jak zaczynał. Otóż on w tagach do swoich pierwszych filmów Używał ników najbardziej znanych osób. Czyli tak, wpisywał JJ Joker, CTSG, powiedzmy, nie wiem, Husiek, Niekryty Krytyk, Madzia, wszystkie w te ich nazwy wpisywał w tagach. Czyli jeżeli ktoś z Was szukał na przykład filmów od Madzik dotyczących Minecrafta, a tu buch, wyskakuje właśnie Rock. I to jest niedopuszczalne i wiem, że oni się bardzo wtedy burzyli. Magda mi nawet tłumaczyła, że grożono mu sądem. Mówili, słuchaj, Rock, odczep się od nas, nie mamy nic wspólnego z twoim filmem, nie wykorzystuj naszej popularności i tak dalej. I Rock oczywiście mówi, tak, tak, już przestaję, już przestaję. I tak długo to robił, aż osiągnął te bodajże 20 tysięcy widzów, żeby zahaczyć o ten snowball effect, no nie? I dopiero wtedy, jak już miał te 20 tysięcy widzów, jak już grożono mu sądem, jak już tam się ekipa na niego zbierała, kilka osób, co ona tam niesie? Sorki, że tak przerywam, ale nie wiem, tam Agnieszka chyba złapała jakieś zwierzątko, mi się wydaje. Okej, nieważne. Dopiero wtedy zaprzestał tego procederu. I jeszcze jedną rzecz robi Lok, której ja akurat nie lubię. Agnieszka, czy ty masz coś w rękach? Kaczkę? Okej, dobra, nie mam pytań. To dzisiaj będzie kaczka na obiad. Aguś, tylko to ją wypuść za chwilkę. Sorki, tak zboczam z tematu, ale no ona kaczuszkę przyniosła. Pokażesz? A jak mama ją odrzuci, co ty robisz?
Nie, to będzie go wolno go tu. Nie bój się, mało, chodź.
Daj chlebka może, albo wody jakieś, no nie wiem.
Do mnie zaraz, czekaj.
Tak, przytul ją do piersi, to będzie szczęśliwa. Masakra kobiety. Okej, w każdym razie jeszcze jedna ważna rzecz. Musicie wiedzieć, że osoby, które są partnerami z YouTube'em, dostają od nich maile. W tych mailach są podpowiedzi, w jaki sposób zdobywać popularność, zwiększać liczbę odwiedzin. I aż mnie w oczy kole, jak normalnie co do joty w 100% Rock realizuje tą politykę. Na przykład zaczęło się od tego, żeby dawać takie agresywne troszkę obrazki, czyli jak można miniatury wrzucać, prawda? I nieważne na jaki temat Rock kręci film, na przykład kręci o grze Mafia, to tam nie ma zdjęcia z tej gry, nie, jest kto? Dziewczyna z cyckami na wierzchu, prawda? Ponieważ tak doradzili na YouTubie, słuchajcie, chcecie zwiększyć odwiedzalność, faceci lecą na takie rzeczy, wrzucajcie kobiety takie właśnie roznegliżowane i tak dalej. Druga rzecz bardzo ważna jest, żeby tytuły były agresywne. Buch patrzę na drugi dzień po tym mailu, Rock wrzuca film, kończę z YouTube'em, czy coś takiego, czy koniec z YouTube'em. Oczywiście nie miał zamiaru kończyć z YouTube'em, ale ważne, żeby tytuł był agresywny, żeby pojawił, żeby wszyscy tacy byli ciekawi, co on kończy z YouTube'em, jakim cudem, nie, nie, nie odchodź nasz roku, no nie? I to jest bardzo inteligentne z jego strony. Ja mówię, nie mówię, że to jest coś złego. On rzucił pracę, zajął się zawodowo YouTube'em, zarabia kilkanaście tysięcy miesięcznie właśnie na YouTubie. Wiem, że z kalkulacji może wyjść trochę mniej, ale mam swoje źródła, uwierzcie, że kilkanaście tysięcy miesięcznie wyrabia. I ja mu gratuluję, ponieważ jest inteligentnym, zdolnym Polakiem. Gratuluję mu jego inicjatywy. I cieszę się, że ktoś taki właśnie jak on jest, ponieważ zawsze, jak to mówi się, szanuj szefa swego, bo możesz mieć gorszego, tak? <laughs> Ja w każdym razie lubiłem jego filmy, teraz nie oglądam, ponieważ no nie podchodzą mi za bardzo, oglądam kogoś innego. Tylko właśnie zmierzam do tego, że on stosuje takie, najpierw stosował te sztuczki z tagami, potem właśnie do tej pory stosuje z tymi takimi intrygującymi i tytułami oraz miniaturkami. Do tego oczywiście robi live'y, na których się najlepiej zarabia. Zarabia na reklamach, na reklamowaniu koncertów, coś tam dla telewizji kręci. Czy to jest bardzo zaradny, obrotny człowiek, który kiedyś pracował, nie wiem, czy w ubezpieczeniach, czy jako akwizytor, ale właśnie wyrobił sobie wtedy umiejętność manipulowania ludźmi i naprawdę świetnie mu to wychodzi. I w którymś z odcinków on nawet w komentarzu, w opisie do filmu napisał wyraźnie, że jestem oszustem, jestem kłamcą, zmanipuluję was, zrobię tak, że mnie pokochacie i tak dalej. I czasami jestem zdania, że to było jedyne szczere zdanie wypowiedziane przez niego. Musiałbym znaleźć tego linka właśnie do opisu do tego filmu. I on się tak, znaczy nie mówię, że on jest jakimś oszustem, bo on nikogo nie oszukuje, on jest tylko troszkę cwany, ale żeby w dzisiejszych czasach osiągnąć sukces, to takim cwanym właśnie trzeba być. Czy coś jeszcze mogę dodać? No chyba tyle. No, od razu zdaję sobie sprawę z tego, że mogę tracić, nie, mogę stracić kilka tysięcy widzów, ponieważ wszyscy ci, którzy są fanboyami Rocka, stwierdzą: Sebastian, jesteś bezczelny, hamowaty, potwierdź swoje słowa albo coś tam. Zdaję sobie sprawę z tego, tylko mnie jedna rzecz różni od tych osób, o których będę mówił. Oni żyją z YouTube'a, ja nie żyję z YouTube'a, coś tam zarabiam. Tak, zdajcie sobie sprawę z tego, że ja do tej pory chyba tam zarobiłem powiedzmy, nie wiem, 1500 dolarów łącznie albo trochę mniej na YouTubie, ale wydałem na niego z 3000, bo to trzeba zainwestować, tak? Trzeba i w kamery, i w te podróże. To nie jest tak, że ja na przykład jadę sobie, nie zawsze jadę tam, gdzie chciałbym pojechać, tylko czasami chcę wam zrobić dobrze, dlatego powiedzmy wybieram się w jakieś miejsce, no nie? Ale nie zmienia to faktu, że okej, ten kanał zaczyna przynosić zyski, ale jeszcze wiele wody w Wiśle upłynie, zanim on się w ogóle zwróci. I chyba się pogubiłem trochę. Za długo gadam i się gubię, ja nie robię cięć, dlatego mogę zacząć gadać o rzeczy. Aha, mówiłem o tym, że mogę stracić widzów. Nie szkodzi, mogę stracić widzów, mi to nie przeszkadza, ale dalej będę robił to, co sprawia mi przyjemność, czyli będę wypowiadał się nawet na takie kontrowersyjne tematy jak dzisiaj. Okej, o Rocku tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, a z pewnością jak tylko będę miał możliwość, to na nie odpiszę. I teraz tak podsumowanie. Ja szanuję Rocka, ponieważ to jest inteligentny człowiek, nikomu krzywdy nie robi, ma kochającą, ma żonę, ma dziecko, jest dobrym ojcem, tak przynajmniej mi się wydaje, dobrym mężem, kręci naprawdę dobre materiały i nie można się do niego przyczepić. Ja mówię, jedyne minusy, jakie ma, to to, że blokuje kogoś, kto nie jest mu absolutnie przychylny, oraz to, że doszedł do sukcesu w nieuczciwy sposób, tak, naciągając, no wykorzystując popularność innych osób, oraz to, że czasami kłamie, a kłamie na przykład mówiąc, że on wrzuca filmy na YouTube'a hobbystycznie. Nie, on z tego żyje, zarabia na tym naprawdę duże pieniądze i to nie jest w porządku, że on wprowadza swoich widzów w błąd, ponieważ z jednej strony jest mentorem, tak, mówi nam, Wiele ciekawych rzeczy, jest, tak mówię, jest mentorem, ale co to za mentor, który okłamuje? I to jest coś to takie dwulicowe trochę. I właśnie to jest to, co powiedziała mi Madzia, że nie ma bardziej dwulicowej osoby aniżeli Rock. Ja jej wtedy zapytałem, kurczę, to czemu w takim razie go polecasz? A Bara mówi, bo z buraczkiem i z Rokiem się nie zadziera. O, no dobra, dobrze wiedzieć. Okej, i teraz jeszcze jedna rzecz. W komentarzach napiszcie, która z teraz wymienionych przeze mnie osób powinna być przeze mnie skomentowana w następnym filmiku. Może niech to będzie albo, nie wiem, BuraczekCebulaczek, Madzia, albo jeszcze Shantee. O tych trzech osobach to tak, to są takie trzy osoby, o które bym się chciał w pierwszej kolejności wypowiedzieć, a potem przejdziemy do innych użytkowników. Dobra, no to trzymajcie się i hejtujcie. <laughs> No na razie, papa, hej.